Cześć, witajcie, z tej strony Tobski. W dzisiejszym vlogu pokażę Wam kilka ujęć z Malty. Dajcie łapkę w górę, subskrypcję i oglądamy. Na początek kilka ujęć z Morza Tyreńskiego, z wulkanami i morzem. Akcja dzieje się w listopadzie dwa tysiące dwudziestego pierwszego. W Polsce listopad, szaro buro, a na Malcie ekstra zielono. Kilka migawek z Valletty i wracamy promem do Sliemy. Prom w dni robocze kursuje od szóstej czterdzieści pięć do dziewiętnastej piętnaście, a w dni wolne od ósmej czterdzieści pięć do osiemnastej piętnaście co pół godziny. Cena biletów dla dorosłych w jedną stronę to półtora euro, w dwie strony dwa osiemdziesiąt. Dla dzieci odpowiednio pół euro i dziewięćdziesiąt centów. W porze letniej godziny kursowania promu są trochę rozszerzone i trwają aż do północy. Sezon letni to u nich od pierwszego czerwca do trzydziestego pierwszego października. Wyruszamy drogą morską promem z wyspy Malta na wyspę Gozo. Po drodze mijamy wyspę Comino. Charakterystyczne promy posiadające dzioby z dwóch stron. Prom nie potrzebuje nawracać. Wpływamy do portu miejscowości Mgarr i tutaj rozpościera się przepiękna marina. W tle na wzgórzu widać obiekty sakralne. Kościół Matki Bożej, bujna listopadowa roślinność i po lewej stronie obszerne opuncje.
Docieramy na zachodni kraniec wyspy w okolice Azure Window. Wynajmujemy łódkę za cztery euro i płyniemy rejsem przez około dwadzieścia minut. Na łódkę wchodzi około dziesięć osób, nam się poszczęściło i byliśmy tylko we czwórkę. Przedzieramy się przez korytarz skalny i wypływamy na pełne morze. Piękne klify o wysokości około stu metrów. U stóp klifu widać jaskinie, do których będziemy wpływać. Charakterystyczny krokodyl na górze. Czerwony fragment to rafa. Chwila przed zachodem, słońce pięknie oświetla klify. A tu jaskinia, do której zaraz wpłyniemy. Na ścianach skalnych czerwone fragmenty rafy koralowej. Niestety, ale Azure Window już nie zobaczymy. Nie ma go od ósmego marca dwa tysiące siedemnastego. Na filmie może tego nie widać, ale tą łódką dość mocno bujało. Trzeba się było mocno trzymać. Uwaga na sprzęt elektroniczny. Bilet na prom kupujemy jeden w dwie strony w drodze powrotnej. Cena cztery i sześćdziesiąt pięć eurocentów.
Kilka ujęć w sklepie Green na morskie specjały. Bardzo bogata oferta. Miasto Mdina, dawna stolica Malty. Na tym moście kręcono grę o tron. Średniowieczne miasto z wąskimi uliczkami, położone na wzgórzu, skąd roztacza się szeroki widok na całą wyspę. Współcześnie teren miasta wyłączony z ruchu kołowego z wyjątkiem samochodów dostawczych, pojazdów służb ratunkowych, karawanów pogrzebowych, pojazdów dla nowożeńców i prywatnych samochodów niewielkiej populacji miasta. Panuje cicha, przyjemna atmosfera, a zabudowa miasta stanowi niezwykłą mieszaninę architektury normańskiej i barokowej. A tutaj widzimy katedrę Świętego Pawła w Mdinie. Chwila przerwy na kawę i ciasto, ciasto orzechowe i jabłecznik. Malta w listopadzie jest bardzo zielona, nie ma już tego ostrego letniego słońca i jesienią jest o wiele więcej deszczu. Na lotnisko dotrzemy Boltem, kilka ujęć z miasta. Po wyspie można poruszać się Boltem lub bardzo dobrą komunikacją autobusową. Na koniec jeszcze kilka ujęć z samolotu. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcję. Napiszcie, czy byliście na Malcie i jak wam się Malta podobała. Dzięki i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!